Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Anihilator. To jest Minecraft ponownie. Trochę zmieniłem plany, postanowiłem, że na odcinku jeszcze dokończę ten dom, także tym się teraz zajmiemy. Mam nadzieję, że bardzo mnie nie przycięło, bo jeszcze widzę, że się teren ładował, mimo tego, że dałem chwilę. Ale jak się już teren załaduje, to powinno być w porządku. Jak widziałem na poprzednim nagraniu. Staram się mówić nieco wyraźnie, bo ustawiłem nowy filtr tłumienia. Teoretycznie według tego był on lepszy, według OBS niż ten, co wcześniej używałem. No ale chyba nie mówiłem zbyt wyraźnie, przez co źle on działał. Także tak, dokończymy sobie najpierw ten dom na odcinku, a potem zacznę się właśnie robieniem farmy, w sensie farmy, hodowli bardziej. I to będzie już wtedy faktycznie timelapse, a tak to póki co jeszcze na odcinku, powiem. Zresztą to timelapse to też jest teoretycznie odcinek. To będzie w jednym, nie? To nie podzielę tego na dwa różne, tylko w jednym jakby zrobię. Zaraz patrzeć trochę na kamerę, bo moje włosy nie cierpię, jak to się dzieje. Mógłbym teoretycznie zawinąć się za ucho, żeby to w miarę normalnie wyglądało, no ale już trudno. Zostawmy tak jak jest. Okej. No na razie się nie będzie działo nic ciekawego, dopiero w następnym naprawdę będziemy schodzić do jaskiń. A póki co, no to jednak zadbajmy o tę żywność, zadbajmy o to, żeby mieć dostęp do ksiąg, żeby już później nie musieć tego robić. Jak już taki już, tak powiem, zbieramy żywność, to możemy równie dobrze zadbać także i o to. Czy ja chcę tak na czuja zbierać to drewno? No chyba nie mam innego wyboru, no. Nie wyliczyłem, ile potrzebuję, więc no. Mam kanion w ogóle. Sporo żelaza. Warto by się chyba po to przejść. Tutaj też mam jakieś zejście. Ja chciałem się tak tam skopać w ziemię, no ale jeżeli mam tutaj takie kaniony, to może nie będzie wcale trzeba. Ja będę w ogóle potrzebował pień brzozowy. Chyba nie, więc mogę od razu to wszystko przerobić. Oj, zrąbałem. Okej. Weźmy ten crafting table są na górę. <laughs> Może ziemię mi za kilof. No okej. Tu jest już wszystko zrobione. To jakby pierwsza część. Tak, i widzę, że już zacząłem nawet budować. <laughs> No to musi ewidentnie w ten sposób przychodzić. Tutaj można by to troszeczkę upiększyć. Zrobić tak. No, będzie chyba to lepiej wyglądało. Czy ja chcę robić to w ten sposób? Mógłbym.
No, ja to postawiłem przecież. Okej. It's legit. To sobie tutaj nam rośnie. Jak nam wyrośnie pierwsza partia, to będzie można zacząć faktycznie dbać już o zwierzęta, żeby je mieć w ogóle. Też wiadomo, same krowy mnie interesują, no bo one dają skórę. Jeszcze z koni chyba dropi skóra, nie? Także kiedyś konie się natkniemy, to będzie można jak najbardziej go zarąbać. No nie jestem zwolennikiem jazdy konnej w Minecrafcie, nie wiem czemu, jakoś mnie o to nie przekonuje. Nie wiem, sterowanie mnie trochę odrzuca, czy to, że się klinują pomiędzy drzewami. Nie wiem, jakoś nie jestem w stanie się do nich przekonać. Mam blisko krowy, dobra. Trójka na start brzmi dobrze. Dobra, teraz jak to do góry puścić? O wewnętrzną jakby część sufitu to się zajmiemy później. Na razie chcę, żeby to u góry. Bym to powoli zaczął wypłaszczyć, żeby on nie był za wysoki ten dom. Jakby nie za wysoki, to będę chcieć potem próbować zrobić najprawdopodobniej jakiś tam magazyn na górze, a nie o to mi chodzi, bo dużo bloków to ja chyba mieć nie będę. Tak ogólnie rzecz ujmując. Dobra, zróbmy może teraz faktycznie takie jedno pięterko w ten sposób. A mam wpisany. Ile tego się przyda? Tak generalnie jeśli słyszycie jakiekolwiek krople deszczu, czy coś w tym stylu, dlatego że co jakiś czas jest taki przelotny deszcz, może mi po prostu je słychać. Ale chyba się już przyzwyczailiście do tego, że mój mikrofon nie jest najlepiej ustawiony i na przykład jak mówię, to wyłapuje wentylator z mojego komputera, co brzmi okropnie. Ech, niestety. Ale to nie jest wina mikrofonu. To jest wina jak najbardziej mojej karty graficznej. Która jest dobra, tylko że nie ma jednego wiatraczka. Dlatego tak brzmi. Choć co ciekawe, się nie przegrzewa. Ani trochę. Sprawdziłem temperaturę. Są takie programy, które sprawdzają i jest idealna. Coś tu mi się nie zgadza. Aha, wiem co. Wypadało zaś w sumie poziom niżej, jak już zacząłem to tak robić. Tylko że ja zostawię. A nie, mam przy sobie. A to nawet kozak. Tylko czy ja mogę postawić łóżko? Powiedzmy. Powiedzmy, że mogę to tak postawić. Przepisz mi to tu może. Od razu zostawię, czekaj, tylko. Okej, dobra, nie obrabia tych desek. Dodali teraz to drewno, które można... Wiecie, jak się siekierą walnie w pień, on jakby zmienia swój wygląd troszeczkę. Okropnie to wygląda, naprawdę.
Czasami jak się mi skliknie, no to... Najgorsze jest to, że jak się potem go zbierze, to on jest inny faktycznie już. Już trzeba nowy zebrać faktycznie z drzewa. Irytuje mnie to troszeczkę, no ale... Dobra, może rozwal to i połóż mi to w jakimś bardziej cywilizowanym miejscu, jak jest w powietrzu. No to mam pewne obawy, że może mnie zrespić gdzieś obok. A tak jak leży na ziemi, to musi mnie zrespić na ziemi. Okej. <laughs> Ja skończyłem. Tu idzie tak, tak, tak. Tu jest zakręt, czyli teraz tu. Mam nadzieję, że wszystko z dźwiękiem jest w porządku. No i co? Jutro będzie ostatni odcinek z Diablo, jeśli chodzi o serię Paladyna, ale wszystko wytłumaczę, dlaczego to będzie ostatni. Już w tamtym odcinku, także to się nie będę o tym rozwodził. <laughs> Jakby to dalej zwiększyć do góry? Czy jak chcę używać schodków? Może użyć je w ten sposób? Okej. To wygląda nieźle. I tu w sumie dobrze by było już zacząć tymi w ten sposób po prostu, co? O nie. Moja siostra się na jej dziecko, pewnie to było słychać. No właśnie, i tu nie starczy mi, żeby to zapełnić. Jakby to zrobić, to? Chyba najrozsądniej będzie pójść po prostu po więcej drewna. Miałoby to chyba sens. Ja raczej będę w stanie, chociaż ja chcę to robić może inaczej. Że na przykład, tu przypisałem przecież w ten sposób. Zróbmy to w ten sposób. Jeszcze jeden taki delikatny poziom do góry. Chociaż można by to zrobić. Niepotrzebnie to rozwalałem w sumie. Teraz musiałem zrobić w ten sposób przez to. Okej, nie spadło. Tak, tak, tak i tak. Tak. Może tak. Nie wiem, czy nie za wysokie to wtedy się robi. Wiecie co? To by lepiej wyglądało w ten sposób. Tutaj będą pełne bloki dopiero. O. W ten sposób to jakoś wygląda. W sumie można by komin taki zrobić tutaj, co? Coś w tym stylu. Nie przekonuje mnie to jakoś. Nie jestem zbyt zadowolony z tego sufitu, przyznam szczerze. No, tego dachu bardziej. Dobra, coś załatamy później.
No, już część tego zaczyna wyrastać, więc przydałoby się zadbać faktycznie już o jakąś zagrodę. Niby drewno mam. O nie. Mój SMS. Alert. Pewnie o tych nowych zasadach, chyba że nie po tego kanionu, bo to będzie przypał. Jakim cudem go w poprzednim odcinku nie zobaczyłem? Czy zobaczyłem, tylko już nie pamiętam. Trzeba być ostrożny, bo jak na niego wpadnę, to będzie naprawdę bardzo duży przypał. To będzie najgorsza możliwa śmierć, jeśli chodzi o upadek z wysokości. Jak może mi się przydarzyć w tej serii. Powinienem... A nie, dobra, przywraca 3 punkty. Wydaje mi się, czy baranina kiedyś... Albo w ogóle jagnięcina kiedyś. Ona nie przywraca 2,5 przypadkiem punktów głodu. Mi się wydaje. To nie było 3. To 2,5 właśnie. Dobra, zbierzmy. On dużo tego nie potrzebuję. Może jeszcze jeden taki pieniek zepnijmy, na wszelki wypadek, co by na pewno już tego mi starczyło. No, a gdybym miał glowstone, to pewnie bym jakąś ładną tą lampę dodał w pokoju. Ale skoro nie mam, to nie dodam. O nie. Wyrzuci to tak. Czekajcie chwilę. Okej. Jest git? Jest git. Okej. No, gram w oknie, więc czasem mogę coś takiego może mi się wydarzyć. <laughs> Starczy. Dobra, tylko teraz tak, uwaga na kanion. Ja do niego spadnę, założę się o to. To będzie śmierć, która się przydarzy w tej serii. Na 100%. Dobra. Okej, dobra, już myślałem, że zostawię tam crafting table. Byłby lekki przypał. Na razie to łóżko. Wszystko mi tu przerób. To był chyba pełny blok, co? Chyba tak. Dobra, tu dokończamy to. Trochę wysoki ten sufit. Wiecie co? Ja wiem, jak to rozwiązać. Jednak nie wiem, nieważne. Czy to jest... Ok, tu jest pół blok. To jest git. Bardzo git. Tu jest pół blok, bo mogę zrobić coś takiego.
Że to wszystko będzie w sposób. Schodek. No, troszeczkę mam, no nie, źle to zarządziłem tym wszystkim. Coś czuję, że teraz mi przez to nie starczy. Zaraz się okaże. Tak, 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 tu jeszcze jeden półblok. No, takie małe detale lubię nie dbać. I co? I teraz lecimy w ten sposób. Przy okazji naprawimy błędy shaderów w ten sposób, że trochę ten sufit tak się oświetla, na przykład tutaj, to co widzicie. Dzięki takiemu zastosowaniu to wszystko zniknie. Czy mi to, czy może... A, tak wygląda w sumie dobrze. Zatem tu jest pełny blok, jeśli się nie mylę. Tak jest. I jak w razie czego będę mógł tutaj dodać jakąś lampę. Także to jest git. Może warto by jednak jakąś skrzynię w końcu zrobić. Skrzynia... No połóżę tutaj. Dobra, odłóżmy te bloki, to się nie przydają na razie. One muszą być ładnie ułożone, przepraszam. Wiem, że tracę na to czas tylko. To mi się przyda. Na razie chcę mieć węgiel pod ręką, to żelazo też. Mięso jak najbardziej. To mi się nie przyda, to mi się już nie przyda. Naprawdę powinien to wywalić. Okej. To co? Zagrodę trzeba jakąś zrobić, nie? Tak się robiło. Dobra, furtka. Wiecie, jakiś has był? O nie, słyszę mój komputer, on jest za głośny. Zdecydowanie za głośny. Dobra, więcej patyków. Nie wiem, ile będzie potrzebne. Weźmy na razie w ten sposób. Kiedyś się robiło z 6 patyków z płotki. Teraz troszeczkę to chyba utrudnili, bo więcej tego drewna się jednak zużywa. 33 sztuki. Wiecie co? Może być mało. Wciąż będzie mało, ja to wiem. Może weźmy te pochodnie, daj. I rozświetlmy to sobie jakoś. No, trochę będzie też trzeba to upiększyć. Dobra, może bierzmy już część tego zboża, żeby to jak najrentowniej wyszło. Jak najszybciej, żeby nam się ono rozmnażało, że tak powiem. No okej. 11 sztuk, to już coś można z tym zrobić. No, zagroda, gdzie jest się zagroda? Musi być blisko domu, to na pewno. No i tu by się przydało zrobić tak naprawdę już w tym miejscu, tylko ten teren mi się nie podoba, musimy to wypłaszczyć. Ewentualnie podnieść, ale chyba wolę wypłaszczyć. Chcę mieć to blisko, żeby móc to w miarę jakoś tak obserwować z okna. O.
Dobra, no. Jeszcze troszeczkę. No, trochę takiej mozolnej pracy jeszcze. Spokojnie. Już tak naprawdę kończę, za niedługo zacznie się timelapse, a w następnym będą już ciekawsze rzeczy, bo schodzimy do jaskiń. Zróbmy sobie kolejną łopatę. Oj. Zapominam. Mam crafting table. No, za chwilę trzeba będzie się jeszcze położyć. No, jak to wypłaszę, to myślę, że zadbamy też, żeby powoli tę farmę zacząć zwiększać. Trzcinę trzeba zebrać, bo tam już jedno mamy za dużo. Jak to było? Jak był blok obok... A, mogę to sprawdzić w sumie. Nie, to z kaktusem tak było, że jak był blok obok tego, to się samo rozwalało. Tak się robiło farmy kaktusów. Teoretycznie rzecz nieprzydatna, no chyba że gramy na serwerze jakimś takim, gdzie na przykład można te kaktusy potem sprzedać w sklepie. Można zrobić sobie właśnie farmę kaktusów, zostawić postać, żeby po prostu stała. Oczywiście trzeba to mądrze zrobić, żeby nami z serwera nie wywaliło. Ja zazwyczaj robiłem to w ten sposób, że po prostu glitchowałem się o jakby spływającą wodę, ale w taki sposób, że moja postać cały czas stała w miejscu, ale skakała. To był taki fajny glitch, który powodował, że mogłem zostawić postać na serwerze, podczas gdy na przykład grałem sobie w World of Tanks, a kaktusiki się farmiły. Potem tylko wbijało się po paru godzinach na serwer, miałeś całą podwójną skrzynię zapełnioną kaktusami, sprzedawało się i było się bogaczem. To taka opcja, no za dużo tego zrobiłem. Chociaż jak to się zacznie zapełniać, to... Dobra, gdzie ja te krowy widziałem? Gdzieś tu chyba, co? Gorzej, że te owce przyjdą, chociaż w sumie zabije się, będzie mięso od razu jakieś. Dobra, weźmy sobie ciebie na początek. Trzecia gdzieś tu była, pamiętam. O, tam jest trochę dalej. O, nawet więcej tu jest, dobra. No dobrze, 4 na start już jest lepiej. Od razu zrobi się nam z nich 6. Czemu idą 3, a nie idą 4, okej, dobra. Bo jakoś to wygląda, chociaż nie jestem w ogóle z tego sufitu zadowolonego. Trzeba usunąć to u góry, to źle wygląda. To jest taki już niepotrzebny poziom dodany moim zdaniem. Wszystkie 4 idą, dobra. Dwa bloki powinienem postawić, bo będzie problem. Chociaż radzą sobie. No, chociaż.
Ok. No i git. Tu się rozmnażamy. Tutaj zabijamy. Ten damage siekiery. Nie, może faktycznie, jeśli się uda zrobić mi mob grinder, może jednak zadbam. Czekaj, są dwie małe? Nie, jednej chyba nie dałem, co? Tak jest, jednej nie dałem. Zrobimy ten mob grinder, to może faktycznie zadbam o to, żeby mieć siekierę jednak, a nie miecz. Chociaż miecz też zrobię, żeby na mob grinderze lepiej sobie farmić... Jak to się nazywa? Oj, zły timing, żeby sobie farmić proch. A wiadomo, na siekierze no, raczej ciężko trafić jakiś dobry enchant. Dobra. No i co, tak naprawdę to jest tyle, ile chciałem jeszcze zrobić na wizji. Teraz sobie tak naprawdę zostawię tutaj postać, postawię jakąś muzykę w tle. Już nie, czekajcie, jeszcze nie. Wiem, co zrobimy. Pójdziemy jeszcze po to żelazo. Czy to? Pójdziemy po to żelazo, co widziałem w tym kanionie. To sobie najpierw zamurujemy. Zrobię sobie może taką... A i naprawimy dach. To też jest ważne. Zróbmy coś takiego. Wiedział, że tu w razie czego jest wejście, ale żebym tam nie spadł. To jest dla mnie dosyć istotne. I tutaj też jakieś pochodnie można by postawić, tak ze dwie. Którędy trzeba zejść? No wystarczy, że tędy zejdę i będę mieć to. To kozak. No i to żelazo to jest jednak duży kickstart. Bardzo duża grudka tam się trafiła. Nie wiem, czy to dwie się przypadkiem nie nałożyły na siebie. Mogło się tak wydarzyć, dobra. Teraz tak, żeby się nie spierdzielić na dół, poprosiłbym to w ten sposób. Ok, jest tu blok pod tym, ale pod tym już nie było na przykład. No, mam nadzieję, że ten szkielet nie trafi. Jest dosyć wysoko, no nie powiem. No jest kurwa wysoko, no. Tak było, dobra. To wracamy. Tylko tyle chciałem stąd. Ile to jest żelaza? 9. No, spory kickstart. Aha, naprawmy jeszcze ten sufit. Tylko czym ja bym chciał go naprawić? Chyba po prostu blokami zwykłymi, tylko że ja chyba nie mam, co? Chyba ich nie mam. Może być problem. Może tak, pozbierajmy to jednak. Powiększmy. Żeby było już nieco więcej tych trzcin się robiło. Nieco szybciej.
Trzcina też się przyda. Dobra, czy ja mam jakieś bloki, żeby to naprawić? Mam. Powinno styknąć. Okej. Wypłaszczmy to, bo to jest zdecydowanie za wysokie. O, nawet nie musiałem chyba. O, Enderman. Ale raczej się na mnie nie zagrował. Nie wiem tylko czemu się tepnął. Może do wody wpadł. Ile ja mam bloków? Czekajcie chwilę. Mam 3 bloki. No, nawet więcej, to nie będziemy z nim walczyć. Jakby były 3, no to mógłbym, a tak to duża szansa na to, że mnie zabiją. Chyba na 2 ciosy mnie na hardkorze, tak to chyba jest. Jeżeli nie mam żadnej zbroi oczywiście. Mięso tu to przepalamy. Dobra. No chyba zaczynamy timelapse tak naprawdę. Bo tu już nic więcej nie zostało do zrobienia. Taka prawda. Zrobię drugą skrzynię na jakieś przedmioty tego typu. Okej. Wiem, co mogę jeszcze zrobić w sumie. Mogę powiększyć tę farmę, żeby ten przyrost był nieco większy. Tylko jak ja chcę to robić? W którym miejscu dokładnie? Wiecie co? Nie. Na timelapsie jak będę mieć zbyt dużo tego... Jak nazywa? Tych nasion, to wtedy to zrobię, ale teraz to nie. Teraz to zaczyna się moment, w którym ja się tak naprawdę wyciszam, pokładam tylko te rzeczy, żeby już mieć moje sanity uporządkowane. Jakkolwiek. Możemy w sumie do drugiej, to leci tu. To niech będzie tu. Jajko tu będzie. Aha, takie podmyślam, że to jest drewno. Dobra, reszta tutaj. To możemy w sumie dać w ten sposób. No, zabijać jeszcze nie będę. No i co? Teraz zaczyna się timelapse tak naprawdę. Robię cięcie. I miłego oglądania timelapse'a. Aha. No tak, timelapse timelapsem. Ale ja miałem zrobić drzwi lepsze. Jeżeli mam zostawić tutaj postać na noc, to nie mogę mieć w żadnym wypadku drzwi z drewna. Więc to jest raz.
Niech będzie jasno. W sumie mamy jasną podłogę, więc ogarnij się. Ok. Mogę zrobić tak, ale to jakoś solidnie wygląda. Ok, i przycisk jeszcze. Kurde, zrobiłbym też jasny przycisk, żeby był lepiej widoczny. Chociaż w sumie kamienny, nie, wolę drewniany, bo drewniany jest dłużej aktywny. O pół sekundy. Tak będzie po prostu chyba lepiej. Dobra, teraz to już faktycznie na tyle. Nie musiał mieć dokładnie. Teraz już faktycznie na tyle i teraz faktycznie zacznie się timelapse, także miłego oglądania.